Czekaj.
Weszło mi intro.
Elo, elo, siema, z tej strony Knek.
Dzisiaj będziemy nagrywać pornola.
Dobra, już mi się odbugowało. Ej, dobra. Tepam się zaraz do ciebie.
Gruby, jesteś za gruby, żeby cię ktoś oglądał.
Gruby, jesteś na transmisji live'owej.
No, mogę live'a potem włączyć. No, ale to potem. Gdzie macie bazę?
No ja w górach jakiś tam, lodowych takich.
Na Bieszczadach.
Bzi, bzi tu jest, bzi, bzi.
<laughs> W Alpach.
No, a w Alpach kurwa mamy bazę. A mi jest zimno, to nie mogę chyba. Czekaj. Ja idę w powkurw.
Ukośnik.
Kono powkurwiam ten. Sąsiadów, co rajdują.
Ty wiesz, co się stało?
No nie wiem, kurwa.
Ja do typa podchodzę, bo leży, nie? Miałem go zabić, a ten nagle się podnosi, nie? I go kamykiem zawaliłem, ty. Zabiłem go.
Gruby, co tam masz?
Jak on ma...
O chuj, bogactwo, skurwysyn.
<laughs> Zostaw to, ty.
Czekaj, mam pomysł.
Zostaw to. Nie, nie, nie rób tego, bo wiem, co ty chcesz pewnie zrobić.
Ej, nie mogę! Łe, dobra, oddam ci to.
<laughs> Chciałeś mnie tym zamurować, nie?
Nie?
<laughs> Nie, w ogóle.
Dobra, chodźmy, kurwa, idziemy powkurwiać rajdujących. Bo tam typy rajdują.
A mogę postawiać te barykady?
A, możesz tu stawić. Nasza baza jest o tam, tam, tam.
Dobra, cicho, ja tutaj buduję.
Tam jest. O chuj, kurwa, zabunkrował się.
Ja buduję...
Tylko czekaj, może nie teraz, bo ja mam łuk, tam w ogóle paczki zajebisty pistolet, kurwa.
Jaka baza.
Z Nike'ów, kurwa. Z Nike, kurwa. Przydaj mi ten pistolet, patrzaj. Patrz, jakie zajebiste wejście jeszcze jedno, no. Fener w chuj. I co, kurwa, będziemy tak teraz kampić, kurwa? Jeb.
Nie, nie będę.
Dobra, chodźmy.
Nie, <laughs> dobry pistolet.
No zajebisty hop, najlepsze.
Czekaj, też sobie coś wezmę.
Dobra, ja lecę powkurwiać ludzi, co rajdują. O chuj. Typek jeden strzałem zajebał go. Bo słyszałem.
Pingwin łap włócznie.
Dobra, łapię. Zęby łapię.
Nie, bo mi ukradniesz.
<laughs> O chuj, ej, typek się tu buduje.
O, buduj to. Ty, odsuń się, to jest sprawa dla osób, które umieją strzelać.
To ty strzelałeś?
Dzika zabiłem.
No ja mam pistolet, on niszczy. Aha. No zdradziłeś naszą pozycję do mnie.
Ty chyba myślę, że się samo rozjebało.
I am having fun, actually, yeah. Thank you. I'm so glad you're asking.
O chuj! Wyskoczyli nam.
Ja!
Wiesz co, możesz mnie podnieść, tam jeszcze leżę sobie.
Ale laga dostałem.
Mózgu.
Ale trafiłem go chyba, nie? Trafiłem go?
What's up, dog? What's up, dog? Can you pick up me?
Ja.
Can you pick... No. Zajebał mnie. Niemiły byłem. Dobra, randomowy resp i zbieram jak zwykle w chuj surków.
No, u mnie ktoś się chyba bije. Ty, ale wy wiecie, że to są kity itp., nie?
No.
Wiesz, że jest reward, z których możesz dostać dwa rzuty codziennie. I wiesz, że jest tutaj sklep chyba. Nie, czekaj, to jest ten sklep. Shop. No jest sklep nawet, wiesz o tym?
No i ja, że kurwa my ci damy do sklepu. A co są te one stare?
Może ten serwer nie jest chyba taki jak podobno. Tutaj w ogóle są jakieś dziwne respy, nie? Bo tu powinno się zawsze na plaży respić, a nie. Ty, jestem niedaleko. Niedaleko jestem ciebie.
O kurwa, to spierdałem.
Mam nadzieję, że lagów nie będzie, bo jeszcze nie oglądałem tamtego. Dobra. Ten inaczej nazwę. <laughs>
Co, redtubowy filmik?
Nie, no w sumie może. A wiesz, tak przez mikrofon to mam taki głupi głos, nie?
Jakbyś się dusił.
No, wiesz co, nie tylko przez mikrofon. XD.
Nie, ty chyba nigdy jeszcze mnie nie słyszałeś.
Nie, no słyszycie cały czas w zasadzie.
No ale... Nie rozumiesz.
No mózg mu rozwaliłeś. Pingwin.
Oho, patrz, normalnie zatkał się aż. O chuj, ile kokainy!
No i tak nie można.
Ja jestem złym chłopczykiem, to mogę.
Dobrze.
Dobra.
Zimno mi jak jest jak nie wiem co, umieram.
No skrzynki. O, ale to chamskie było.
Teraz mam komorę zamkową karabinu.
Nie, no niby.
A, to dobrze. Chuj, wyjebie to do wody.
O, działko. <laughs>
Idź się przytul.
Idę zobaczyć, czy działa.
Zęby wystaw.
Czekaj, już biorę dwa mury walę i zobaczymy, czy działa.
Ta, obuduj je, kurwa.
No a co jest tutaj?
No, zbuduję, zbuduję. A ty właśnie co to jest w tej bazie? No to są jedne drzwi. Dobra, szybko! A nie, nie mogę zbudować. Ciekawe, czy działa.
A wiesz, co jest kurwa na tym serwie? Nie możesz robić kamieni.
No działa, ale nie ma amunicji chyba.
Serio? Ha, działko by samo? Ale bieda. Żeby postawić działka, nie mieć ammo.
Ej, Pinglin, jesteś koło bazy?
Nie. No jakiś zadupy jestem, no co?
A. No to i tak się do ciebie tepnę.
Ale się nie chcę tepać.
No dawaj, bo...
No bo jesteś B.
No dawaj, bo... Bo po ciebie pójdę. W ogóle na tym serwerze teraz niby jest tak dużo osób, a praktycznie nic się tutaj nie dzieje takiego, wiesz.
Tak, chyba, że nie, wyjdź sobie na dół.
No kurwa, jak my wychodzimy z bazy, to zaraz kogoś znajdujemy.
O, ktoś do mnie strzela, a nie... Ej, takie ktoś do mnie strzela, a nie, to do jakiegoś innego typa. Dobra, postawię mur i będę dobry.
Hop, jak my wychodzimy z bazy, to zaraz ktoś się pojawia.
Tada!
Pierdolę do typa z łuku, kurwa. O chuj! Dwóch typa.
No i postawiłem dwa mury.
Gruby, masz łuk?
A co?
Bo kurwa typy do mnie... O chuj!
Leżysz?
Jeszcze nie. To jest kwestia czasu.
Dobra. No. Może zabiję go.
Jeżeli słyszysz ten rewolwer, to jest u mnie.
Nie, nie słyszę go, ale kolce widzę. O kurde, jebane kolce.
O chuj! Drugi typ się kurwa znalazł. Dlaczego kurwa tyle typa do mnie strzela? Kurwa!
Ja nic nie słyszę.
O! Good, good play, good play. Good, good. Not bad.
Ile ich tam jest?
Good, good, good. Nie wiem, kurwa, trzech ich było.
Dobra.
Jeden z SMG Body, znaczy nie z SMG Body, kurwa, tym. Pistolecikiem.
Jeden body.
Kurwa, no nie pamiętam, pistolecikiem, semi-auto, drugi z rewolwerem. Zadałem im trochę damage'a i sobie zdechłem.
Kurwa, dlaczego tak ten trudno znaleźć te kostium antyradiacyjny? Jak ja nie znalazłem ani jednego.
Masz na ukośnik kit.
No tak, kurwa, którego nawet nie mogę wziąć.
No to se zresetuj broń.
Gdzie ty zginęłeś?
Mówiłem.
Nie chcę mi się zrobić. O, nie wiem.
No jestem tam niedaleko.
Wy tam będziecie na tym serwerze non stop ginąć.
Kurwa, nie chcę.
Właśnie, czemu MSK Hard? Gdzie ty w ogóle grasz?
Na jakichś pornocach.
No na tym serwerze 44 osoby grają.
No i tam jest jeszcze nudniej pewnie.
No para.
A to już jest wiadome.
A co, on nie gra z nami?
To pedo jakiś, wiesz, nie, ja go nie znam. XD.
15 tysięcy.
Wiecie, w każdym razie możemy pójść na inny serwer, gdzie jest 300 osób.
Kurwa, nie ma chyba takiego serwera. Chociaż nie, może jest.
Są takie, co jest po Czekuru starała się. O kurde. No jakie cygany. Dobra, ja się ukryję w krzakach. I nie zobaczył mnie.
A co tam, gdzie cię strzelają? A.
No, tam przy bazie, nie?
A przy tamtej bazie, tamty typowie, lel, oni kurwa będą cię gonić, coś się zabiją. Czyli co potrzebny pistolet? Rewolwerek ten początkowy. Rurka i żelazo.
Gościa się bije.
Aaaa! Ale mam lagi, ale go zabiję. Dostał w łepetynę, ale nie zginął. Hello man. Don't kill me. No i sobie poczekałem.
Ty gościa jak przyszedł i mnie bił z tego, z kamienia i go zabiłem.
A na jakim serwie grasz?
Razy.
Pornhub.
<laughs> Ej, Pingwin, zaraz idę na jakiś serwer survival razy jeden, gdzie jest 500 osób i będę się nalać. O, typ się przy mnie zrespił. Zabiję go. Albo to ja. A nie, to typ. Ha.
Ty czaisz, ja mam 22 tysiące gold tego kamienia?
Ha, no nie, jakie frajerskie.
Wiecie co, ja mam dzidę i lecę po zrzut.
Zginiesz. <laughs>
Ja zginę? O, ty pojebany jesteś.
Ty czaj? Ja gram na tym serwerze już 10 minut i już dwóch zabiłem. O, idę zabić trzeciego.
Ale ile tam jest osób?
Dwa.
43.
No, to dużo.
Zabiłem kolejnego. No wiem.
Nie mów to, że to jest... Nie, nie leć na tą chatę, dobra.
Ej, dobra, ja może zobaczę bez golda, wiesz?
Ty, chłopie, jak ja zgarnę ten zrzut.
O nie. Kiedy akurat wychodzę?
Ej, robimy taki zakład, jeżeli będzie tam C4, to wbija się na serwer.
Okej.
I jak będzie działko, kurwa, czyli że coś zajebistego.
Okej.
Gany typowy Thompson się liczą.
Ej, ale możemy pójść na serwer, gdzie jest razy 10, ale tam w beczkach dostajesz bronię. Idziemy na taki serwer?
Ja jestem full już na ten.
Pingwin, idziesz na serwer, gdzie w beczkach te czwórki i bronię dostajesz?
No ładuj.
Panie, jak ja kurwa zaraz mogę zgarnąć tę czwórkę.
A jak nie zgarniesz?
9 sprężyn dostałem jedną skrzynkę.
Bywa.
Ale nie wiem, tak na serio to wolicie grać takiego normalnego, nie?
What the fuck? What the fuck?
Właśnie o co chodzi solo?
No solo ci jest samemu. Każdy jest sam.
Bezstylowe. To dawajcie. O, mam pomysł, dawajcie. Wszyscy wbijamy na taki serwer i się nie przyjaźnimy. Się bijemy wszyscy ze sobą.
A co robimy w zasadzie na tych innych serwerach? Dobra. O chuj.
Idziemy?
Kamerka C4!
Dobra. Dawaj, wbijaj MSK.
Spoko.
Była obietnica wbijać.
No nie, nie, nie sami.
Wbijam.
Dostałem jakieś candy cane. To takie wiesz. Amerykańskie to.
A chuj. Kurwa, zabił mnie.
No ty.
Ja!
No skurwysyn mi nie pomogliście.
No bo nie wbiliśmy jeszcze na serwa.
No kurwa, gdybyście byli, to bym mógł do was tepnąć do mnie i byście kurwa im pomogli.
Ja nie wbiję na serwer, po drugie i tak nie.
No.
Jak ja jestem bogaty teraz? What? Nie, ja już na tym serwerze gram.
Dobra. Ja.
Dobra, pierdolę, nie gram kurwa z wami.
<laughs>
Jak wy debile kurwa jesteście.
Jak ty masz raka to.
MSK Hard grasz ze mną?
No to nie.
To masz raka mordy kurwa. Głupiego ryja.
A ty to jesteś piękny, wiesz. Kocham cię.
Tam 20 osób jest, ty.
Wbijaj do mnie.
A ty na jakim grasz? O nie.
Hey guy! Hey fuck your mother!
No to ja wszystkiego.
You know?
Czekaj, ja jestem cały w itemach.
To ja idę
I nie mam miejsca.
wbijać na serwer, gdzie z beczek wypadają te czwórki.
Nie, to będzie długo.
<laughs>
Zależy, czy będą rajdować wszystko po kolei.
No, możemy.
Słuchaj, gorzej stoi w krzakach skrzynkę, myślę, że nikt nie zobaczy, nie?
To idziemy? To idziemy?
Ja tyle tu itemów jest.
Pingwin.
Chwila, a dasz mi akacza.
Jestem spełniony.
A co?
I C4, ja kurwa będę rajdować wszystkich po kolei.
No ta, ale no ta spoko, no ale musisz bić tam.
Ja mam wyrzucić.
Czekaj, tylko
Wszystko jest cenne.
Czekaj, bo tu ktoś strzela, jeżeli on jest na zewnątrz i kurwa będę z nim w starcie, to się będę czuł zajebiście.
tam dostajesz w beczkach chyba, nie dostajesz chyba C4 teraz, chyba to zmienili.
No to chujowy serwer, ja nie gram na nim.
Żartuję, nie no, są tam.
Hey dude! I have some Spiro and I wanna fight you one versus one.
Ja pierdolę, ja wystrzeliłem to.
My fears. Yes, go, go fight.
Why?
Bestie stalowe niosą
One versus one. You can take your loot on the chest. I wanna fight you one versus one.
Mój piesek kochany, nie? Co tam, Lunka?
Wait, what?
Moja koleżanka też ma psa, który się nazywa Luna.
Co?
What?
Masz psa?
Oh, I'm over here.
Moja koleżanka ma psa, który się nazywa Luna.
O! A jaka rasa?
I wanna fight you one versus one. Spiral.
Nie wiem.
Jest cała biała?
Spiral.
A jakąś jaskinię głęboką znalazłem.
I can drop you.
Jak jest cała biała, to jest podróbka mojego psa.
I don't have a wood spiral.
Ej, słuchaj, jaskinię taką głęboką znalazłem.